Mmm, jak to pachnie. Kochani, zapraszam Was serdecznie na kolejne przecudowne i przepyszne targi myśliwskie w Sosnowcu, które odbędą się od piątego do siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nie może Was tam zabraknąć. My tam będziemy z naszymi dzikimi wild burgerami, z naszymi dzikimi pysznościami. Nie jeden, dwa miejsca, w których będziecie mogli zjeść nasze pyszności. Szukajcie nas na stanowisku telewizji Daszbur i szukajcie nas z naszym pysznym Rock Food Truckiem. Kochani, a na targach będziemy poszukiwali dzikich wild burgerożerców, więc jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, to śledźcie nasz kanał Dzika Kuchnia i Daszbur T V. Do zobaczenia w Sosnowcu!